Jesteśmy na pomoście, który może też delikatnie falować, przez co kamera również będzie się delikatnie poruszała. Nie, a nie ma fal!
A Dawid mówił, że nie ma fal!
<laughs>
<laughs>
Klaps. Jeszcze na wszelki raz.
Jesteśmy w twoim naturalnym środowisku.
A Dominik tylko udaje, że jest ciepło, bo generalnie jest bardzo zimno.
Jesteśmy w twoim naturalnym środowisku.
Przygotowywaliśmy izotonik na bazie naparu z pokrzywy i
Na bazie naparu z pokrzywy, czego nie rozumiesz?
mówiłam Wam o tym, że mogłabym zamieszkać na łące, więc marzenia się spełnia i oto kolejny odcinek Kuchni Młodego Sportowca nagrywamy właśnie, no prawie na łące. <laughs> Jesteśmy w pięknym miejscu Akademii Aktywnego Wypoczynku Mamut Camp w Strzegowie, nad rzeką Wkrą.
W Strzegowie. Nad rzeką.
To jest chyba Wkra, tak mi się wydaje.
No mówię, nad rzeką jesteśmy. A jak nie, to się wytnie. W każdym razie jesteśmy nad rzeką. Taka woda płynie.
I mamy wodę. Nie wiedziałam, że moje nogi mają taki zasięg, ale nie pochlapało. Będziemy dzisiaj rozmawiać o nawodnieniu.
O wodzie.
O wodzie, czyli nawodnieniu.
Nad wodą.
O nawodnieniu, odwodnieniu.
Tak.
Niestety jeszcze nie mamy kuchni polowej, dlatego dzisiaj nie będziemy nic gotować, natomiast porozmawiamy sobie w jakże tych pięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy na pomoście, który może też delikatnie falować, przez co kamera również będzie się delikatnie poruszała.
Jakie znaczenie ma dla sportowca nawodnienie?
Woda.
Jakie znaczenie dla sportowca ma woda?
Ogromne. <laughs> Zaskoczyłam Cię.
Spodziewałem się takiego, no spodziewałem się takiej odpowiedzi.
Zaskoczyłam Cię. <laughs>
No, cóż ci będę mówił? No?
Powtórzę. Znowu się oplułam. <laughs> Ponieważ woda bierze udział w transporcie witamin
Albo tłuszcze.
albo tłuszcze, dokładnie tak. Jeszcze bardziej ogromne, ponieważ bierze udział w transporcie witamin, hormonów, jest tak naprawdę podstawowym składnikiem wszystkich procesów życiowych, więc bez wody trenowanie nie byłoby efektywne, po prostu. Woda bierze również udział w termoregulacji, dlatego jeżeli trenujemy, pocimy się, woda jest nam niezbędna podczas treningu.
A jest różnica jakby, jeżeli chodzi o jakby picie, nie? Na treningu, to czy się pocimy bardzo, czy mniej, to powinniśmy tyle samo wody, czy jednak to ma znaczenie?
Ma znaczenie i oczywiście jeżeli pocimy się bardziej, to powinniśmy spożywać wody wysoko zmineralizowane z dodatkiem elektrolitów, o których wspominaliśmy w odcinku z izotonikiem.
Aha. Z izotonikiem. No właśnie, jaką wodę powinien wybierać sportowiec? W sensie chodzi mi o tą zawartość, wiesz, minerałów, substancji minerałów, no wiesz co chodzi.
No wiem, o co chodzi, oczywiście. To też zależy od tego, czy jesteśmy...
<laughs> Ale ja beznadziejnie pytania zadaję.
Nie, bardzo istotne.
Nie, no dobra, okej.
To są bardzo... Nie ma głupich pytań, umówmy się.
No ale mogą być tylko nieskładnie złożone.
Ale ja zrozumiałam, myślę, że wy też.
Dobrze.
Wszystko zależy od tego, czy jesteśmy w dniu treningowym, czy w dniu nietreningowym, czy się obficie pocimy, czy nie.
Mhm.
Jeżeli... Zacznijmy od tego, że wody... Zacznijmy od tego, że wody będą dzieliły się na źródlane i mineralne.
No.
Jak myślisz, którą wodę powinien wybierać sportowiec?
No mnie się wydaje, że taką tą mineralną, nie? Taką najbardziej.
A nie taką ze źródła?
Ze źródła?
Życia.
A, no chyba, że ze źródła życia. <laughs> Ty, no nie wiem, ale wydaje mi się, że mnie się wydaje, że mineralną.
Że mineralną. Wody źródlane charakteryzują się niską zawartością składników mineralnych. Więc rzeczywiście sportowcy powinni sięgać po wody o wyższej zawartości składników mineralnych. Wody średnio zmineralizowane bądź wysoko zmineralizowane w czasie okołotreningowym.
Punkt dla mnie. Okej.
Dlatego warto czytać etykiety wód, które kupujemy w sklepach, ponieważ one nie różnią się tylko ceną, ale również właśnie zawartością składników mineralnych.
Okej.
I całkiem przypadkiem mamy przygotowane tutaj trzy wody mineralne. Bardzo popularne.
Zupełnym przypadkiem.
My teraz nie reklamujemy żadnej marki, natomiast chcemy Wam pokazać
Totalnie się nie domyślicie, jaka woda jest w takiej butelce. A ty mówiłaś w ogóle coś takiego, że w czasie okołotreningowym powinniśmy pić wodę mineralną.
wodę o wyższej zawartości minerałów.
No, no. A poza jakby niższą, czy...
Może być niższa, to mogą być wody średnio zmineralizowane lub nisko zmineralizowane.
Okej. Ale generalnie jest tak, że im bardziej zmineralizowana, tym lepsza i najlepiej pić w ogóle zmineralizowaną, czy...
No właśnie nie, niekoniecznie. Jeżeli mamy czas nietreningowy, niech to będzie woda z niższą zawartością minerałów, natomiast jeżeli jest to czas treningowy, okołotreningowy, niech to będzie woda z wyższą zawartością minerałów.
Aha.
Tak. <laughs>
Kropka. Ja miałem kiedyś takiego kolegę, który właśnie mówił, był świetnym mówcą, po prostu zarąbistym mówcą był. Mówił, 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 mówił i w pewnym momencie się zacinał. Kropka. I nie chodzi nam tutaj, tak jak Patrycja powiedziała, o reklamę, ale o to, żebyście wiedzieli, gdzie znaleźć na etykiecie informacje.
Tak. Jest to woda źródlana, czyli woda o niskiej zawartości minerałów. Szukamy takiego zdania, wyrażenia, Ogólna zawartość składników mineralnych, ogólna mineralizacja, suma składników mineralnych rozpuszczonych w jednym litrze. Czy, Dominiku, znalazłeś takie zdanie?
Pięknie, w ogóle to jest niesamowite, że ty te zdania pamiętasz na pewno.
Znam na pamięć, tak. Przeprowadziłam tyle szkoleń już, że mam to po prostu już we krwi.
Uwaga, czytam. Woda źródlana. Suma składników mineralnych. 230 mg na litr.
Czyli jest to woda o niskiej zawartości minerałów.
No to nie to, że jest gorsza.
To jest woda, po którą sięgamy w dni nietreningowe, w dni, kiedy jest chłodno, kiedy się nie pocimy.
Napisali, że źródlana i jest... Mhm. Dobrze, mamy to.
Następny. <clears throat>
Dobrze. Taka woda też nie wiadomo jakiej marki, prawda? Naturalna woda mineralna, nienasycona CO2, średnio zmineralizowana, coś tam, coś tam.
Czyli tu już sama nazwa wskazuje, że jest to woda średnio zmineralizowana i składników mineralnych powinna zawierać w przedziale między 500 a 1500. Znowu oplułam, między 500 a 1500 w jednym litrze.
Dobra jest. Ogólna zawartość soli mineralnych 644,2 mg na litr.
Myślę, że to już nie wymaga żadnego komentarza. Sprawdzamy kolejną wodę.
Ale tu było soli mineralnych.
O, przepraszam, czyli jeszcze muszę dodać czwartą regułkę.
Totalnie się nie spodziewacie, jaka to jest woda, jakiej marki.
Szczególnie, że trzymasz rękę pod.
Główne składniki mineralne. A tu jest jeszcze zobacz.
Ogólna zawartość.
Ale ogólna za chwilę, a tu masz jeszcze podział na kationy i aniony.
Dokładnie tak i na nie wiem.
A czemu? Aha. Ogólna zawartość rozpuszczalnych składników mineralnych 2398,85 mg na litr.
Świadczy to więc o tym, że jest to woda wysoko zmineralizowana, ponieważ w swoim składzie zawiera więcej niż 1500 składników mineralnych rozpuszczonych w jednym litrze. I po taką wodę sięgamy kiedy?
Podczas treningu.
Lub wtedy,
W czasie okołotreningowym. Nie wiem.
kiedy są wysokie temperatury powietrza i bardzo się pocimy.
Tak, dokładnie. Miałem to na końcu języka. Chciałem Cię zapytać o to, ponieważ jest mnóstwo mitów i mnóstwo rzeczy też ja słyszę jako trener. Ile to się nie powinno pić wody w ciągu dnia? Jak to jest? Kto ile powinien pić wody?
Bardzo różnie. To wszystko zależy.
To jest najlepsza odpowiedź. Przepraszam, a ile? To zależy.
To jest moje ulubione słowo, tak. To zależy. To zależy od tego, ile trenujemy, jak długo trwa trening, jak obficie się pocimy. Ale takie ogólne rekomendacje dla dzieci i młodzieży, dla dzieci do 9 roku życia wynoszą do około 1750 ml, czyli to jest trochę więcej niż butelka 1,5 litrowa wody.
Mhm. Na dobę. Tak, bo to jest butelka i 700.
<laughs> 250!
Tak, to jest butelka półtora litrowa i 250.
I 250.
O, mądre.
Natomiast po 10. roku życia już się rozdziela zapotrzebowanie na wodę, jeśli chodzi o dziewczynki i jeśli chodzi o chłopców, ponieważ występują różnice w rozwoju.
Mhm.
Dziewczynki będą potrzebowały tej wody około 1900 ml, chłopcy 1950, to w takim wieku między 10 a 12 rokiem życia.
Ale nie są jakieś duże różnice.
Później to nie są duże różnice. Więc tak naprawdę to są tylko takie ogólne normy, gdzieś tam jakieś widełki, więc jeżeli oczywiście przekroczymy tę ilość, to <laughs> absolutnie nic się nie stanie.
Mhm.
Między 13 a 16 rokiem życia u dziewcząt to zapotrzebowanie wzrasta właśnie o taką niewielką ilość do 1950 ml, u chłopców jest to 2100. Natomiast już po 16 roku życia te różnice są większe, ponieważ dziewczynki będą miały zapotrzebowanie 2000 ml, natomiast chłopcy 2,5 litra.
Mhm. Okej, ale to mówimy oczywiście w dobowym aspekcie.
Mówimy w dobowym aspekcie i mówimy w czasie takim o umiarkowanej intensywności treningowej, czyli zakładamy, jeśli chodzi to o dzieci i młodzież, zakładamy, że jest to dzień, kiedy mają lekcję wychowania fizycznego, a nie jest to dzień, kiedy jest to bardzo mocny trening.
Mhm. Mhm. Jasne.
Jeżeli dokładamy do tego intensywny trening, no to tutaj też są rekomendacje, że powinniśmy przyjmować 13 ml na kilogram masy ciała na godzinę treningu. Oczywiście nie będziemy tego aż tak bardzo pilnować zapewne i liczyć, ale są takie rekomendacje.
Ale są takie rekomendacje.
Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że im dłuższy trening, im cięższy trening, to zapotrzebowanie na wodę zdecydowanie wzrasta.
Mhm. Dobra. Jak mniemam, jeżeli wypijemy wody za mało, to się możemy odwodnić. A co się dzieje, jak wypijemy wody za dużo?
Dokładnie. Możemy się przewodnić i to jest również niekorzystny objaw.
Okej. Jak mniemam, generalnie częściej jest tak, że się raczej zawodnicy odwadniają niż przewadniają.
Tak, jest to chyba jest to chyba najczęstszy błąd popełniany przez młodych sportowców, że właśnie sięgają po wodę wtedy, kiedy już się chce pić, a to pragnienie z kolei świadczy już właśnie o odwodnieniu.
Okej. A jak to rozpoznawać właśnie to odwodnienie? W którym momencie, jakby skąd ja mam wiedzieć, że teraz to już potrzebuję wody i żebym się nie odwodnił?
W takich profesjonalnych warunkach musielibyśmy sprawdzić wiele parametrów, natomiast możemy to też określić w warunkach domowych, treningowych.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, uczucie pragnienia, suchości w ustach będzie świadczyło już o tym, że nasz organizm jest odwodniony, dlatego nie dopuszczajmy do właśnie takiego uczucia, tylko pijmy wodę wtedy, kiedy się nie chce pić, po prostu regularnie, małymi porcjami.
Mhm.
I bardzo fajnym sposobem na określenie tego, czy jesteśmy dobrze nawodnieni, czy nie, jest obserwacja swojego moczu. Czyli jeżeli nasz mocz ma kolor taki bardzo skoncentrowany, ciemno-pomarańczowy, ciemnobrązowy, jest to symptom świadczący o tym, że nasz organizm jest już bardzo poważnie odwodniony.
Jasne.
Jeżeli ta barwa moczu jest taka jaskrawo-żółta, oznacza, że organizm jest Mocno odwodniony, ale to zazwyczaj się dzieje po nocy, kiedy nie spożywamy wody, tak, kiedy śpimy i rzeczywiście ta barwa moczu jest taka.
No tak.
Jeżeli kolor jest słomkowy, taki lekko przezroczysty, jasno-żółty, świadczy to o tym, że jesteśmy dobrze nawodnieni, natomiast jeżeli ta barwa moczu jest bardzo przezroczysta, będzie to świadczyło o przewodnieniu.
Ile mocz rzeczy może nam powiedzieć. Był taki, dygresja, był taki świetny żart, znaczy świetny, nie wiem czy świetny, ale był taki żart w gag powiedziany na scenie w kabarecie Ani Mru-Mru, jak koleś z MKOL-u przychodzi z próbką moczu i trener pyta, i co ta próbka moczu panu powiedziała? <laughs> On mówi, nic mi nie powiedziała, bo jak szedłem, to z nią nie gadałem. Jak szybko się człowiek, w sensie inaczej, chodzi mi o to, no, czy to jest tak, że ja się odwodnię, jeżeli zrobię na przykład, nie wiem, dwugodzinny trening i nie wypiję nic od razu, to od razu jestem odwodniony i od razu coś się dzieje złego? Czy to jest tak, że to odwodnienie to musi trwać tydzień, czy jak to jest?
Nie, tak naprawdę też są takie widełki, jeśli chodzi tutaj w kontekście dzieci i młodzieży, że w ciągu godzinnego treningu mogą stracić od 0,3 do nawet 2 litrów wody.
Mhm. Okej.
Czyli to już są poważne straty.
Czyli generalnie o to nawodnienie...
Czyli możemy się odwodnić w trakcie jednego treningu.
Czyli to nawodnienie trzeba dbać cały czas. To nie jest tak, że w tym tygodniu piję mniej, to w przyszłym sobie piję więcej.
Dokładnie tak, cały czas musimy dbać o odpowiedni poziom nawodnienia.
A właśnie, a jak to odwodnienie właśnie, co ono robi w naszym organizmie? Jak ono wpływa na naszą formę sportowców?
No oczywiście doprowadza do poważnych zaburzeń zdrowotnych, natomiast w kontekście sportowym pogarsza termoregulację, prowadzi do spadku koncentracji, do drażliwości, no i właśnie w konsekwencji do pogorszenia się naszej wydolności i może spowodować spadek tej wydolności nawet o 15%. Czyli wyobraź sobie, że masz ważne zawody, nie jesteś odpowiednio nawodniony i poziom Twoich umiejętności sportowych jest niższy nagle o 15%.
Nagle o 15. Dobra, słuchajcie, myślę, że tak ogólnie powiedzieliśmy o tej wodzie, o tym nawodnieniu.
A oczywiście tak, i oczywiście pamiętajcie, że mówimy o tym w kontekście osób zdrowych, osób, które nie mają problemu z nerkami.
Myślę, że wiecie, że to jest ważne.
No tak, kropka, kropka.
Nawet ja wiedziałem, nawet ja wiedziałem.
<laughs> No i co? I widzimy się w następnym odcinku o kontuzjach.
A w następnym opowiemy o kontuzji.
Jak zapobiegać i jak leczyć. Dietą.
Jedzonkiem.
<laughs> Znowu piąteczka.
Dietą, dobra.
<laughs>
Dobra, trochę nam się nie zgrało, ale może być. Dobra, trzymajcie się
Bo my już zamarzamy, mamy już sine stopy.
i zaczyna padać.